Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże, ciągnie i ciągnie. Wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągnął. I ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał, poci się. Stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. No i przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną. Wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek na szczeniaczka mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka. Wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek, pomóż nam kiciu. Kicia za mruczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za kicie, kicia za mruczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską. Krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Płocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Fruńże tu bodźku, donos na pomoc. Bociek za gąskę. Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, w mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka. Złapała boćka. rzadka to gratka. Żabka za boćka, bociek. Za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcie, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. A na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadyli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej, wszyscy na siebie poupadali: rzepka na dziadka, dziadek na babcie, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boczka, bociek na żabkę, żabka na kawkę, i na ostatku kawka na trawkę.